Wyobraź sobie mordercę, który nie tylko odbierał życie swoim ofiarom, ale także igrał z całym światem. Pisał listy do gazet, szyfrował wiadomości i zostawiał tropy, a mimo to nigdy nie został złapany. Człowiek, który stał się legendą zła. To nie film. To prawdziwa historia Zodiaka, jednego z najbardziej przerażających i tajemniczych seryjnych morderców w historii. Ale czy możliwe, że on wciąż jest na wolności? San Francisco, lata 60. XX wieku. Ameryka przeżywała czas rewolucji społecznej, muzyki i wolności. Ale w cieniu tej wolności narodził się koszmar. Pierwsze ataki przypisane Zodiakowi miały miejsce w 1968 roku. Ofiarami była młoda para spędzająca czas w samochodzie. Kilka miesięcy później kolejny atak. Schemat powtarzał się. Pary w odludnych miejscach, brutalne morderstwa, bez litości. To był dopiero początek strachu, który miał ogarnąć całe miasto. Zodiak nie był zwykłym mordercą. Chciał sławy. Pisał do gazet, podpisując się symbolem, krzyżem w okręgu, przypominającym celownik. Wysyłał listy, w których opisywał swoje zbrodnie, groził kolejnymi atakami i szyfrował wiadomości. Żądał, aby gazety je opublikowały, grożąc masakrą, jeśli tego nie zrobią. Wyobraź sobie, całe miasto sparaliżowane strachem. Rodzice bali się wypuszczać dzieci do szkoły. Ludzie rezygnowali ze spacerów po zmroku. Zodiak osiągnął to, czego chciał: strach i uwagę. Jednym z największych znaków rozpoznawczych Zodiaka były szyfry. Pierwszy z nich, zwany Z340, składał się z 340 znaków i przez ponad pół wieku pozostawał nieodczytany. Dopiero w 2020 roku grupa kryptologów z USA i Europy złamała kod. Co w nim było? Żadnej tożsamości, żadnej wskazówki. Tylko szyderczy tekst, w którym Zodiak kpił, że złapanie go nie przyniesie ulgi, bo raj będzie dla niego pełen niewolników. Pokazuje to jedno. Ten człowiek nie tylko mordował, czerpał satysfakcję z psychologicznej gry. Atakował w różny sposób, raz z bronią, raz z nożem. Jednym z najbardziej przerażających wydarzeń była noc nad jeziorem Berryessa w 1969 roku. Zodiak pojawił się ubrany w czarny kaptur przypominający maskę kata, z symbolem krzyża w okręgu przyczepionym na piersi. W jego rękach błyszczał nóż, a młoda para nie miała najmniejszych szans.
Jedna z nich przeżyła i później opisała szczegóły, które mrożą krew w żyłach. Według niej Zodiac mówił spokojnym, opanowanym tonem, jakby prowadził rozmowę z policją, podczas gdy w tle wisiało realne zagrożenie życia. To nie był szalony atak w panice. To była dokładnie zaplanowana psychologiczna gra. Każda ofiara była pionkiem w jego chorej rozgrywce. Kolejne ataki pokazywały podobny schemat. Samotne pary w odludnych miejscach, szybkie uderzenie, a potem list do gazet. Zodiac czerpał satysfakcję z samego procesu zastraszania. Niektóre ofiary opisywały jego spojrzenie jako spokojne, wręcz wyrachowane. Niektóre szczegóły do dziś są niewyjaśnione. Jak mógł planować ataki, unikać patroli, a jednocześnie zostawiać tropy i szyfry, które prowokowały policję i media. Każdy opis ataku, każde świadectwo ofiar, każda wysłana wiadomość pogłębia tajemnicę. Zodiac nie był zwykłym mordercą. Był artystą strachu, mistrzem manipulacji, człowiekiem, którego działania pozostają nierozwikłane do dziś. Przez dekady pojawiało się wielu podejrzanych. Najbardziej znany to Arthur Leigh Allen, mężczyzna o trudnej przeszłości, lubiący broń i budzący niepokój otoczenia. Policja wielokrotnie łączyła go z Zodiakiem, ale brakowało niezbitych dowodów. Allen zmarł w 1992 roku, nigdy nie odpowiadając za te zbrodnie. Inni podejrzani to m.in. były nauczyciel, pracownik poczty, a nawet oficer wojskowy. Każdy trop kończył się ślepą uliczką. Rodzi się pytanie, czy Zodiac był geniuszem zbrodni, który zawsze był o krok przed policją? Czy po prostu mieliśmy do czynienia z serią niepowiązanych zbrodni i jedną osobą, która przywłaszczyła sobie sławę? Oficjalnie przyjmuje się, że Zodiac przestał pisać na początku lat 70. Ale czy to oznacza koniec? Niektórzy eksperci uważają, że mógł zmienić miejsce działania lub metodę ataku. Gdyby miał wtedy około 25 do 30 lat, dziś byłby po 80. Czy żyje? To możliwe. Ale nawet jeśli już nie ma go wśród nas, jego zagadka żyje nadal. Historia Zodiaka na stałe zapisała się w kulturze. Powstały książki, filmy, niezliczone teorie. Do dziś amatorscy detektywi analizują jego listy, starając się wyłowić najmniejszy szczegół, który mógłby zdradzić jego prawdziwą tożsamość. Odpowiedzi nadal brak. To czyni tę historię fascynującą i przerażającą jednocześnie.
Zodiac, morderca, który zostawił po sobie strach, zagadki i niewyjaśnione pytania. Człowiek, który nigdy nie odpowiedział za swoje czyny. Czy kiedyś poznamy prawdę? Czy uda się odkryć jego tożsamość? A może ta zagadka pozostanie niepojęta na zawsze? Pytanie, które zostaje w głowie. Czy Zodiac naprawdę zniknął? Czy może gdzieś tam w cieniu wciąż czeka? Jeżeli chcesz więcej niewyjaśnionych historii i mrocznych sekretów, zasubskrybuj Niepojęte i kliknij dzwoneczek. A teraz powiedz w komentarzu, czy Zodiac naprawdę zniknął? Czy wciąż jest wśród nas?